Rok 2030. Świat po resecie. Nie ma już papierowych pieniędzy, nie ma gotówki, nie ma banknotów, które można schować w szufladzie. Każda transakcja, każda wypłata, każdy zakup jest zapisem w centralnym systemie. CBDC. Cyfrowa waluta banku centralnego. Nowy porządek finansowy, którego nie da się wyłączyć ani obejść. Na pierwszy rzut oka wszystko działa idealnie. Zero kradzieży, zero fałszywych banknotów, zero szarej strefy. Ale za tą perfekcją kryje się coś innego. Każdy człowiek ma swój cyfrowy profil zintegrowany z kontem bankowym, dokumentem, historią zakupów i aktywnością online. Każda decyzja zostawia ślad, a każdy ślad ma swoją wagę. W systemie 2030 nie ma pieniędzy, są punkty zaufania. Za odpowiednie zachowanie dostajesz bonusy, za nieodpowiednie tracisz przywileje. Twoje wydatki na paliwo, mięso, podróże, wszystko ma swój limit. Kiedy go przekroczysz, system grzecznie powiadomi. Transakcja odrzucona, limit emisji wykorzystany. Praca? Automatyzacja przejęła połowę zawodów. Sztuczna inteligencja zastąpiła urzędników, analityków, nauczycieli. Etatowiec przyszłości nie pracuje po to, by zarabiać. Pracuje po to, by mieć dostęp do systemu. Bo w świecie po resecie pieniądz to nie środek wymiany, to przepustka do życia. Wielkie miasta to cyfrowe twierdze. Wejście do transportu publicznego, urzędu czy szpitala wymaga autoryzacji twarzą. Każdy obywatel ma swój status ekonomiczny, uzależniony od historii kredytowej, poziomu długu, stylu życia i zachowań online. Nie masz nic, ale jesteś szczęśliwy. To nie hasło reklamowe. To nowa zasada społeczna. Na ekranach smartfonów pojawiają się rekomendacje zakupowe, a w tle algorytmy uczą się twoich nawyków. Jeśli system uzna, że twoje wydatki są nieracjonalne, konto zostanie tymczasowo zablokowane dla twojego dobra. Nie ma banków, nie ma gotówki, nie ma prywatności, jest porządek i jest spokój. Taki, jaki powstaje tylko wtedy, gdy ludzie przestają zadawać pytania. Ale w cieniu tego świata rośnie nowa klasa. Ludzie, którzy pamiętają, jak wyglądała wolność finansowa, którzy gromadzą alternatywne systemy wymiany, kryptowaluty, złoto, energię, wiedzę, sieci lokalne.
To nowi rebelianci XXI wieku nie z bronią, lecz z kodem, z technologią i świadomością, bo w świecie po resecie najcenniejszym zasobem nie są pieniądze. Najcenniejszym zasobem jest niezależność. I w tym świecie 2030 etatowiec, który zrozumiał system, nie jest już ofiarą. Jest graczem. Nie poddaje się algorytmom. Nie prosi o pozwolenie. Buduje własną ekonomię poza systemem, który chciał go zjeść. Świat po resecie nie będzie światem katastrofy, będzie światem wyboru. Między wygodą a wolnością. A wybór ten każdy z nas zaczyna podejmować już dziś.